Ja nie wiem. Czekaj, a od kiedy kolenda w ogóle?
Halo.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
W przyszłym tygodniu będziemy u Państwa na kolędzie, w środę. Będziecie na miejscu?
Tak, oczywiście.
No gdzieś koło godziny 12-13 powinniśmy być.
Mhm.
Tak?
A kto mówi? A kto mówi?
Ksiądz.
A chyba ksiądz pomylił właśnie numery chyba. Bo nie wiem.
A do kogo się dodzwoniłem?
Święta, święta i po świętach
Kielc.
Słucham?
pasterka na moście i woda z gwinta.
Krośnice.
Piździ, że przeginka, dopita drinka i
Kryśnice.
Nie, coś... Krośnice, tak, no Krośnice.
Wierny widz. 10 złotych. Mahon Łachmeto dzwon po królika uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami tarza się ze śmiechu.
No, przyjmujecie kolendę czy nie w tym roku, bo...
Przyjmujemy kolendę.
Czy możemy przyjechać w środę gdzieś tak?
Tak.
No właśnie, bo nie rozumiem, bo pan się pyta, kto dzwoni i tak dalej.
Bo zwykle ksiądz kolendę się umawiać.
To znaczy dzwonimy, bo teraz mamy tutaj duże w miarę obłożenie. Wolimy już wcześniej dać znać, po świętach tak naprawdę ruszamy, po Trzech Króli i dlatego wolimy się zapytać.
A kto będzie księdza woził?
Manajstrint. Kurwa, co ja powiedziałem? Jestem pierdolnięty. Dobra, spaliłem to jeszcze raz. Sorry, przepraszam. Ja nie wiem, co ja powiedziałem. Po prostu jakby język mi się w drugą stronę wywinął. <laughs>